Witajcie, dobrze, że tu jesteście. Dziś zabieramy Was w miejsce, o którym mało kto słyszał, a które zrobiło na nas duże wrażenie. Żeby tu dotrzeć, trzeba zjechać z głównych dróg. Po drodze mijaliśmy wioski, pola ryżowe i zwykłe codzienne życie. Już sam dojazd pokazuje, że to nie jest atrakcja z folderu turystycznego. Zeszliśmy do wnętrza jaskini z lokalnym przewodnikiem. Już na wstępie możemy powiedzieć jedno. Ta wyprawa była naprawdę niesamowita. Nie jesteśmy w Angkor Wat. Nie ma tu tłumów, wielkich bram ani biletów za kosmiczne ceny. Jesteśmy w Kambodży niedaleko Kampot, a przed nami Phnom Chhngok Cave, jedno z najstarszych miejsc kultu w tym kraju.
Speak Spanish?
Ready?
You speak Spanish?
No.
No. Speak English.
Polish language.
Polish.
Polish, English, just a little Russian.
How, how, how you say? Oh, Russian too.
Just a little bit.
Putin?
Rasputin. <laughs> You know he wa who was Rasputin?
<laughs> Yeah.
Very bad guy.
Yeah, bad guy, Putin. <laughs> And sad guy is uh, Zelensky. <laughs> Yeah.
Zełenski. Zełenski is a Ukrainian.
Yeah, so sad. Yeah, Ukraine.
Ok, wchodzimy teraz po schodach. Także porozmawialiśmy sobie troszeczkę o Zełenskim, Rasputinie.
The step is two hundred and three steps.
<laughs> How many?
two hundred and three.
Okej.
hundred up, hundred and three down. So we can do uh, slowly.
Dobrze.
Także jest troszeczkę wspinania znowu, ale dobrze. Przyda się. Ćwiczenia gimnastyczne będą.
Na miejscu nie ma wielkiej infrastruktury. Jest mała bramka, kilku lokalnych ludzi i kamienne schody prowadzące w górę skały. Wilgotno, gorąco i bardzo naturalnie.
Slowly.
Yes.
Same, same. <laughs>
No, będziemy zasapani. Ho, ho, ho. Tak, idziemy za tym panem. Piękny punkt widokowy.
Take a rest here.
Tak. Stąd widać właśnie wyspę Pukok. I tam widać Bokor. I Pno, i przepraszam, Kampot. Także naprawdę piękny widok stąd. Right now we are one month.
One month.
And oh, Cam no Kampot, Kep.
Kampot. Kep.
Kep. But we are from Kep, we are going everywhere.
Okay. But Kampot, no, not yet.
We were in Kampot three times.
Okay.
We were on the Bokor here two times.
Go. Okay.
<laughs> Fajnie powiewa, jest fajnie chłodnawo. W tej chwili.
And when we come back, it's not the same way.
Mhm.
So we can do another way.
Tak właśnie, nie, nie wracamy tym samym, tym samym szlakiem, tylko będziemy wracali innym. Także warto sobie tutaj. Tak. Tak. Piękna jaskinia.
Phnom Chhngok to nie tylko jaskinia. W jej wnętrzu znajduje się hinduska świątynia z siódmego wieku, z czasów królestwa Funan. To okres dużo wcześniejszy niż Angkor Wat. Mówimy o samych początkach cywilizacji Khmerów.
Warto, warto zwiedzać. Mhm.
Before it's like this, this road.
Yes, that's true. Byliśmy tutaj obok jaskini, właśnie też były takie korzenie, tylko że o wiele, wiele większe.
Jaskinia jest wysoka, pełna stalaktytów i stalagmitów, a niektóre formacje wyglądają jak naturalne rzeźby.
Wow.
I nagle między skałami pojawia się świątynia.
But it's so nice.
Nie replika, nie rekonstrukcja. Oryginał, zbudowany wewnątrz jaskini z cegły, bez nowoczesnych narzędzi.
Like uh, how are you is very long Word in, in, in Khmer. How are you? តើអ្នកសុខសប្បាយ ទេ Yeah, so long.
Ah, yes, it's so long.
តើអ្នកសុខសប្បាយទេ Okay.
Okej, idziemy. Pięknie.
Vamos.
Vamos.
Vamos a la playa.
<laughs>
Let's go to the beach. Have you been to Koh Rong?
Uh, no.
No? Nice.
Too expensive.
Expensive boat?
Too expensive to go there and to be there, because two weeks cost something like four hundred dollars.
Okay. Okay.
Yes, expensive.
Expensive. So after Cambodia, you go home or more country?
Oh yeah. No, we are going
Świątynia została poświęcona bogu Shivie, a w środku do dziś znajduje się lingam, symbol stworzenia i energii życia.
I don't have to take
To niesamowite, że coś takiego przetrwało ponad tysiąc trzysta lat.
Offering.
Ale pięknie.
Offering the offer. This one is a linga. This one.
Mm-hmm.
So Linga Shiva is not Buddhist, it's a Hindu temple.
Mm-hmm.
Yes. And Linga they call a stalagmite growing up and stalactite grow down with the water.
Mm-hmm.
But now the water is finished.
Oh.
And the water for people they believe they use for drink. Yeah.
So it's very healthy?
Yeah, yeah. This water they use for drink for people they believe they take to put in a bottle of water.
Mm-hmm.
They make a drink for big good luck. So you can take like one or two drops in the dry season, raining season.
Okay.
They
To miejsce nie jest martwym zabytkiem. Lokalsi wciąż tu przychodzą, modlą się i składają ofiary.
Only one month.
Nie ma barierek ani szyb, jest cisza, półmrok i bardzo specyficzna atmosfera.
During the year. Okay.
Jest to jeden z najlepiej zachowanych preangkorskich obiektów w Kambodży.
Sure.
A mimo to większość turystów kompletnie o nim nie wie.
No, <laughs> no, no, not for her.
Dla wielu to po prostu kolejna jaskinia. A tak naprawdę to klucz do zrozumienia początków khmerskiej religii i architektury. Dla nas ta wyprawa z lokalnym przewodnikiem była jednym z najmocniejszych punktów całej podróży. Surowa, autentyczna i bardzo daleka od klasycznego zwiedzania.
No, wygląda to niesamowicie, słuchajcie.
so this way is easy, and you must have look a little bit hard over there. Yeah, you have a two way to go out. You want to do uh, the hard way this way. Here.
Yeah.
You, you see the bridge?
So it's for her. Which one will be better?
Yeah. Uh, <laughs> step.
<laughs>
Nie, Krzysiu, wiesz co, ja zrezygnuję.
The step.
Okay, okay.
And you go this way, and we'll meet at the.
Okay, she want to stay here.
Yes.
We can go only together.
Yeah, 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 yeah.
Come back. Yes, no.
Dobrze, więc Grażynka została. My idziemy.
And in the raining season, you cannot come this way.
Oh yeah, for sure, it's a lot of water probably.
Very, yeah, a lot of water and very slippery.
To co? Żegnaj, papa.
Bye bye.
A, one more thing.
See you tomorrow.
<laughs>
Now we cross.
Tak, przekraczamy most.
Schodząc do środka, bardzo szybko zrozumieliśmy, jak ważna była obecność przewodnika. Poprowadził nas przez wąskie przejścia, przez które sami nigdy byśmy się nie odważyli przejść. I bardzo możliwe, że po prostu byśmy się tam zgubili.
Muszę wyłączyć kamerę. No słuchajcie, tu jest naprawdę hardcore. Żeby przejść tędy, no to trzeba się naprawdę nagimnastykować. Wow. To naprawdę wygląda imponująco.
Deep.
And we are going down?
No, this way.
Okay, so we are going that.
But after, after we go down.
Sure.
So go right here, right there, and then go down.
Trzeba się trzymać, prawda? No i tu by się faktycznie przydała kamerka GoProwska do tego, a nie ta D J I.
Rock climbing.
Ale i tak jest fajnie. Ok, let's go.
To zdecydowanie nie jest wyprawa dla ludzi z klaustrofobią. W niektórych momentach przestrzeń się zwęża, sufit jest nisko, a światło dociera tylko z latarki przewodnika.
Mhm. No, da się schodzić. How many tourists do you have a day?
Hey, just you.
<laughs> Yeah, but normally
<laughs> Uh, now it's a low season, it's not too busy.
not too many.
Yeah, quiet. In the high season, it's a lot of tourists for this way. Of course.
Hmm. Trzeba iść powolutku. Dobra, wyłączę kamerę, żeby nie przeszkadzać.
Hey, you know, you have to do.
Okej, słuchajcie, <laughs> wyszliśmy stamtąd. Idziemy tutaj. Idziemy jeszcze niżej. Oczywiście nie będziemy tutaj schodzić po tych stromych, ale...
You can see the bat over there. See the fly? Yeah. Bat.
Mhm.
Yeah. And I will go in this pool.
Sure. Także będziemy musieli przejść tędy teraz.
Not for the mama.
<laughs> Okej. No i zeszliśmy na dno. Do piekła.
Yeah, bat.
Wow. Proszę bardzo, jaki malutki. Aha, can I go closer? No.
Oh, yeah, small.
Oh, he's flying. <laughs> Oh, it's more, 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 more. It's a lot of bats.
No, here is not small. Over there.
Oh, wow.
People here, they eat.
Oh, really?
<laughs> Yes.
It's tasty?
I don't know. <laughs> For me, I never tried.
<laughs>
<laughs> COVID. But it's COVID.
Yeah.
Not to eat. Can.
No, wygląda to zjawiskowo, słuchajcie. Jest pięknie.
In rainy season, they are in the water.
Oh yeah.
Yeah. So you, you cannot come.
Wow, it's so deep.
Yes, and the water you cannot swim.
Pff, of course.
No, we have a, the bat sheet. The sheet of the bats.
Mhm.
Full, so we cannot swim.
No to woda sięga jak, jak deszcze padają właśnie do tej brązowej kreski tutaj. A my idziemy teraz do góry. Ciężko bez dwóch rąk. Mhm.
And your hat? Here your hat.
No, jaskinie są zjawiskowe. Muszę wam powiedzieć, że wygląda to naprawdę nieźle. Wszędzie przelatują nietoperze. Okej, let's go.
This one is the sheet of the bat.
Mhm.
The sheet of the bat you can use for growing durian.
Oh, really?
Durian farm. Fertilizer, very good.
Sure.
There's bat place.
Oh, it's a lot. Tutaj ile ich jest.
Here they catch. Catch the sheep
Aha. <laughs> Wow.
for the durian. The spiky fruit.
Sorry, it takes just a little longer because I have to do.
No problem.
No problem.
Yeah, don't worry. You can make a photo for your family. <laughs> Yeah, your wife too.
Yeah, for my wife too. <laughs>
And tell about here water. <laughs>
Yes, it's so wow. So when the rainy season are starting? Really, really nice. Really. Half month?
Oh, it's not too bad.
Now we just start the southwest.
Mhm. Zobaczcie, jakie te skały. Wszystkie wyglądają niesamowicie. Oh, a bit too cold, yeah. Really too cold. Now it's uh, spring in Poland. Okay, so yeah. <laughs> Będziemy musieli iść tamtędy, więc muszę wyłączyć kamerę, żeby po prostu się chwycić wszystkiego. Schowam kamerę na razie do, e, do kieszeni.
Okay.
Słuchajcie, przyszliśmy stamtąd, gdzieś tam, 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 tam. A idziemy tutaj w ten mały przesmyk. A, follow, follow you.
Okay. Yeah. Thirty-two.
Także tutaj jest naprawdę ciasno.
Stop.
Aha. Too much rice.
My hold.
<laughs> Okay, like this.
Sit down, sit down.
Yes, sit down.
Here, left hand.
Aha. Give me a second.
Here, left hand hold this rock.
Like there, here, and like here. Oh, ta-da! We are very small.
Very small. See?
So it's... Słuchajcie, <laughs> i wyszliśmy tą dziurą. Dokładnie tą dziurą, tą szparką.
Very small.
No, wyprawa była przednia, muszę wam powiedzieć. A, jakoś żyję. A.
I na tym będziemy kończyć. Jeśli podoba Wam się taki sposób odkrywania świata, bez filtrów i poza utartym szlakiem, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, czy wolicie znane miejsca, czy takie ukryte perełki jak ta jaskinia. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.